Cześć manko, witajcie w moim kanale, jestem Rafał i czas na następny odcinek z SmoqGames dwadzieścia dwa. Ehm, dzisiaj pokażę na przykład mój skład, tak on się prezentuje, cały skład praktycznie toty. Ehm, oprócz właśnie lewego skrzydła, no i jeszcze Maradony. Maradona dodaje mi dużo zgrania. Bo gdyby nie on, no to musiałbym dać na lewym skrzydle Kevina De Bruyne'a. Tutaj y, zamiast Kante Jorginho i Kante dać go tutaj bym musiał, żeby mieli, y, każdy miał full zgrania. Oprócz oczywiście tego zawodnika, który będzie na lewej pomocy i lewego oczywiście, ale wolę tak zrobić, bo trochę większy, większa ocena i lewy ma też trochę zgrania, więc tak to się prezentuje. Ale dzisiaj nie o tym, a o draftach. Ponieważ dzisiaj odcinek się skończy, jeżeli trafimy w drafcie kartę Toty. Oczywiście po trafieniu karty Toty dokończymy sobie jeszcze ten draft. Eee, no ale wiecie. Zobaczymy po prostu, ile draft tutaj zagramy. No i tak, Cancelo ma toty, Hakimi też ma toty, więc oczywiście Alberto zabierzemy. Yy, no i zobaczymy. No jest karta Toty, ale to nie tutaj szukamy i tak możemy wziąć. Yy, Kimmich, Kimmich nie ma toty. Więc możemy go wziąć na skrzydle. Sterling. Tu mógł być, ale jest Donnarumma normalny. Um, możemy mieć Oblaka. Tu też niestety nie ma Toty, ale jest Acuña. I znowu karta Toty, nominacja. Ale weźmiemy sobie Robertsona. Yy, Maila. Sancho. Albo Salah. Salah. Okej. Może jest też w ogóle Nakata. Możemy Nakatę wziąć. Dla rozgrania. Laborde. Może w tym drafcie trafimy jeszcze toty. Wiecie co? Może od razu. Bramkarz. No i Lopez, Lopez. Tutaj Botman, yy, Machis, Hummels, Van Dijk. Ok, Van Dijk pasuje. No i to jest koniec. To jest koniec tego draftu. Więc wchodzimy i zagraj ponownie. Ponownie. No, wiecie chyba o co chodzi. Okej. Okej. To jest coś ogólnie końcowy draft, ale dokończymy go jeszcze na, na szybkości, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie. Yy, Okej. Okay. Nowy, to się nie koniec. Jeszcze jest Jorginho. I Kevin jeszcze. Jorginho. Rivaldo. Daka. A i skończyła się dobra passa.
A ten Militao. Był tam Pope, dobra. Tutaj. No tak średnio. Mahrez, możemy go dać. Voland. Oj, misklika zrobiłem, ale to nikogo chyba nie było. Ale teraz oto jest. Jest trzecia karta Toty. No i tak. Mhm. Nie wiem, może tak zrobię. W sumie zgranie takie coś by było. Ale że draft Toty, no to Toty musi być w składzie, prawda? Prawda. Mamy najlepszego bramkarza w tym momencie dla nas. Okej. Tu Fred może. W sumie będzie bardzo dobrą opcją. Zrobię coś takiego. Darmian jeszcze. No i bramkarz. No nie ma. Nie ma. Ale chociaż wiecie co? Możemy coś takiego zrobić. To jest jeszcze mądrzejsze. No i pokładajmy jeszcze ławkę. W sumie na szybkości. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No jest tu kilka overalli. Nie wyjdzie pewnie nic jakiegoś, wiecie, nadzwyczajnego, ale nie jest aż tak łatwo zrobić jakiś draft wyżej oceniony niż dziewięćdziesiąt, coś takiego, a dziewięćdziesiąt nam wyszedł w sumie oceny. E, więc całkiem przyjemnie. Więc mam nadzieję, że mi się odcinek jakiś spodobał. Krótki, całkiem myślę, że yy, fajny pomysł. Udało nam się nawet trzy karty w jednym drafcie. Jorginho, właśnie Marquinhosa i Messiego. Postaram się pewnie za niedługo pobić ten rekord yy, w drafcie, albo o yy, ocenie składu. Myślę, że możemy jakiś dłuższy odcinek za niedługo zrobić z Dogefoota, zrobienia draftów. Yy, taki półgodzinny na przykład. Więc napiszę, że byście taki chcieli za niedługo. Yy, na przykład właśnie gdzieś, myślę, że w środę, czwartek mógł się taki odcinek pojawić, więc możecie napisać, czy byście chcieli. No i oczywiście jutro FIFA Mobile. Tak, FIFA Mobile, ale i odcinek z Dogefoota jeszcze pojawi się od razu rano z grania całym składem Toty w turniejach. Więc ym, wyczekujcie, pamiętajcie o zostawieniu łapki, żeby mnie wesprzeć, yy, też możecie zostawić subskrypcję, dzwoneczek, bo lecimy po sto subskrypcji, naprawdę blisko jest, żeby ta ym, setka wybiła na naszym kanale. No i jeszcze komentarz do zasięgu i możecie udostępnić filmik znajomym, jeśli y, lubią FIFA lub SmoqGames lub interesują się po prostu taką tematyką piłkarską lub bardziej sportową, no to zapraszam na kanał. Więc to było na tyle. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się, no i cześć.